Dobry, Marcinek mnie tu mówił, że pan coś jeszcze w kwestii wesela chce ze mną porozmawiać. Wejdźmy, za chwilę się rozmówimy. Tylko chciałbym od razu zaznaczyć, szanujmy swój czas, czas to pieniądz, a ja po południu mam ze szwagrem Zbigniewem golfa. Składać u niego w garażu. No, która, co tam jeszcze?
Panie Jerzy, trzeba ustalić, ile dań wege będzie z pana rodziny.
Ale że co to wege, że co to robi? No bo panu chodzi o to, dla ilu osób z naszej rodziny trzeba będzie przygotować inne dania, takie wegańskie. O Jezu, o kurwa, serce, serce. Weźcie mnie, jest ukryta kamera jest jakaś? Niech co, niech nie żro. A co to oddzielny obiad się im będzie robić? Pewno to. Kiedyś za moich czasów, co było do żarcia, to kto mógł ile chciał, to żarł. Kiedyś nic nie było, to człowiek jadł, co podali, a teraz tak wydziwiają. Nie pasuje? O szklance wody całe wesele niech se przetańczy. To nie nasz problem. Dobra, to wszystko. To jakby to jeszcze było, to dzwoń ta, czy jak coś, to mów ta, to ja blisko mam, to podjadę. Jak coś, to ja już się zawijam. Marcinek, ja już ze mną, czy już zostajesz u Angeliki?
Zostaję.
Zostajesz. Dobra, to tymczasem. Na razie.